Straszny. Rosjanie nie wpuszczają Rosjanów. Kto chce z nami jechać, to jeszcze plus 100 hrywnie proszę dopłacić. Taka galeria duża, ona jest otwarta. Czyli Kino Teatr Warszawa. Jeżeli mi pozwolą nagrywać, to jest jeszcze taka ciekawostka. Punkt szczepienia od COVID-19. Tak, jesteśmy w Czernigowie. Czernihów. Szczerze powiem, jestem pierwszy raz w tym mieście, stąd jest piwo znane ukraińskie Czernihów. Co dalej? To jest przystanek, więc o kurde, jaki poszedł straszny. Więc co dalej? 17. Planowy przejazd przez granicę to jest 9 godzina, czyli jeszcze 4 godziny do granicy i to zobaczymy tam, jak nas przepuszczą, jak długo będą nas trzymać. No, niestety około 10 osób do nas dojdzie, powiedzmy. Może się powoli wypełni nasz autobus. Nie, ja bym chciał, żeby było im mniej ludzi, tym lepiej, bo szybciej granicę przejdziemy. No kurde, pierwsze wrażenie to jakby rozbite miasto niestety. I to mi przypomniało odcinek od tego filmu, jak on się nazywał, Eurotour, czy kto oglądał, kiedy oni przyjechali do Bratisławi. <laughs>
Братислава.
Господи, помоги нам.
Ale faktycznie sprawdzałem zdjęcie Bratisławy, tak źle nie wygląda. Ale jakby chcieli, to mogli to nagrać w Czernigowie. Niby mi się chce wziąć tego kebaba, ale jakoś się boję. Mam nadzieję, że przeżyję. Dziękuję, że ty nie... Może ty nie jesteś kotkiem. No teraz jest największe wyzwanie. Pójść do toalety.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Jeszcze trochę zostało, chyba godzinkę do granicy. Ale najśmieszniejsze jest to, że tutaj, przypominam, w Kijowskiej oblasti jest to lockdown i jakby tak z okienka trzeba zamawiać. Masz menu, z okienka zamawiaj i bierz z sobą do autobusu. Jakiś taki, moim zdaniem to niby lockdown, nie do lockdown. <laughs> Trochę bzdura, że to jest jakoś jak w teatrze. Że niby okej, przejęliśmy, że to niby jest realność i tyle. <laughs> No, pamiętam, jakaś znajoma mówiła, że była taka sytuacja, że Rosjanie nie wpuszczają Rosjanów. <laughs> Obywatele Rosji, to dla mnie w ogóle dziwne. Nie wiem, tyle jest prawdy, ale to jest jakoś, nie wiem, jak można było tak pomyśleć, żeby obywatel swojego państwa i ciebie nie wpuścili. Nie, ja nie wierzę w to. Polecam Trigger Tour. Te autobusy, kondycje, wszystko będzie w porządku, wszystko będzie naraz. Gniazdka, których nie ma, ale oni powinni być, są. Można się położyć na okienko, dużo co daje, położyć się na okienko. Można sobie wyciągnąć nogi. Nawet jest stolik. Kurde, kupujcie, kupujcie, bo taka darmowa promocja raz w życiu jest. Proszę łapkę w górę, jeśli tobie się spodobał filmik. I nie zapomnij dać suba. Wszystkie środki z YouTube'a pójdą na leczenie psychiczne autora. Subskrybując kanał, ratujesz życie. Najśmieszniejsze jest to, ktoś tam?
What are you doing with your life?
Kurde. Bezpieczeństwo 100%.
Sytuacja wygląda tak, że my musimy wysiąść przed ukraińską granicą. Sorry, że światło tak słabo odpada. Wysiąść i jeszcze tak chcą kierowcy zarobić, bo tam jest taki krótki odcinek, no nie krótki, 1,5 kilometra między dwoma tymi postami ukraińskim a rosyjskim i powiedzieli, kto chce z nami jechać, to jeszcze plus 100 hrywnie proszę dopłacić i my jeszcze podwozimy, no jakby nie będziecie na pieszo iść. A kto nie, to idzie na pieszo 1,5 kilometry, ale no co zrobić, takie czasy teraz zarabiają jak chcą. No ale to nie są straszne pieniądze 100 hrywny. Ciężko jechać autobusem naprawdę i to masakra. Na granicy staliśmy, nie wiem, przez 5 godzin, więc to tylko tak. A na rosyjski jeszcze czekaliśmy kilka osób, których tam zatrzymali i musieliśmy czekać, dopóki oni tam skończą, przejdą tą granicę. W sumie to na pierwszy pogląd to nie ma takiej pandemii jak w Polsce, w lockdown, bo taki targowy, taka galeria duża, ona jest otwarta. Kiedy my jechaliśmy drogą, tam były posty policji, gdzie mogli oni by sprawdzać, czy w autobusie wszyscy mają maseczki i to wszystko, ale tak w sumie to zdecydowanie w Moskwie jest mniejsza ilość zakażeń. No, restauracje są otwarte. Na przykład my zarezerwowaliśmy już we wtorek restaurację ze moimi znajomymi z Moskwy, więc ostatni raz, kiedy wyjechałem, to było no z kraju to latem. Długo, dość długo. To tak jak i wy chyba, ktoś z was. Więc tak to wygląda. Przyjechaliśmy właśnie do restauracji i to jest to, co mnie zawsze <laughs> dziwiało w Moskwie, że jest dużo nazw ulic i ogólnie jakichś, nie wiem, obiektów związanych z Polską. Nawet macie jakby kino. Na podstawie tego kina do tej restauracji, w której my idziemy, jest ten bar, Temple Bar tak się nazywa, i tutaj w środku tego kina, czyli ten bar wykupił restaurację, tak bar, wykupił kino i na podstawie tego kina zrobił bar. I najśmieszniejsze to, że to było kiedyś, zaraz wam pokażę, jaka nazwa tego kina. To jest nazwa Warszawa, czyli Kino Teatr Warszawa.
I to jest zawsze, nawet nie zwracałem na to uwagi, ale w Moskwie jest dużo ulic, warszawskie szosę, tak się nazywa. Dużo wszystkich takich powiązanych z polską kulturą i w ogóle z Polską. <laughs> Właśnie. O, как много народу, я тебе скажу. Прикольно.
Да, что же сидят? Камеру снимаете, да? А?
Ну да, имеется в виду, что я снимаю, чтобы посмотреть, как выглядит. А запрещено?
Нет, вы про куртки?
Нет, я про камеру.
А это запрещено?
Нельзя?
Нет, я просто спросила.
Не, я вас не снимаю. Мне интересно именно само заведение, как выглядит.
Девушка.
Ну, понятно. Я просто такого еще не было, понимаете? <laughs> Поэтому. Chcę wam dać taką trochę szczególną informację dotyczącą ograniczeń, a nie tak ogólne, że jest wszystko otwarte. Chyba wam będzie ciekawe, jakie są ograniczenia w takich poszczególnych dziedzinach. To zaczniemy oczywiście od edukacji, szkoły, uniwersytety, jakie są tam obecnie na przykład w Moskwie ograniczenia. Zacznijmy od szkół, tak? Ograniczenia są takie, że uczniowie, którzy chodzą do szkoły, nie muszą nosić maseczki, czyli podstawówka, średnia, tam starsze klasy nie muszą nosić maseczki. Dla nich to nie jest obowiązkowe. Druga rzecz, wcześniej oni mogli się przemieszczać z gabinetu do gabinetu, a teraz każdy ma swój właściwy gabinet, nie przemieszcza się jak kiedyś. Za wyjątkiem niektórych przedmiotów, na przykład geografia, biologia, nie wiem, chemia, wychowanie fizyczne, to tak, oni mogą wychodzić z gabinetu. Ilość miejsc i ilość osób, czyli nie robią tak, że jedno miejsce wolne, drugie tam zajęte. Wszystko pozostaje takie same, jeszcze za wyjątkiem, że jeżeli jedna osoba z klasy zachoruje, to wtedy zamykają klasy, a nie całą szkołę. Czyli dopóki sytuacja jest pod kontrolą, będą zamykać klasę, jak wyjdzie spod kontroli, to oczywiście szkoła się zamyka jakaś poszczególna, nie wszystkie szkoły. Na uniwersytecie troszeczkę inaczej. Na uniwersytecie uczniowie, studenci muszą nosić maseczki. Też ograniczenia ich dotyczą takie same jak do szkoły. Czyli wszystko jest to samo, oprócz tego, że oni muszą nosić maseczki. Ale wszystko jest otwarte i wszystko działa. Wszyscy chodzą do szkoły. Tak naprawdę totalny lockdown, taki jaki wcześniej był, to było jeszcze na początku całej tej pandemii, czyli na początku marca był totalny lockdown w Moskwie, czyli wszystko było zamknięte, restauracje, kawiarnie, wszystko było zamknięte.
I od tego momentu, bliżej do lata, kiedy stopniowo zaczęli zdejmować te ograniczenia, od tego momentu już nie było takich totalnych lockdown, jakie obecnie jest w Polsce, że czasami zamykają, otwierają, zamykają, otwierają. Czyli od momentu, kiedy pan Władimir Putin ogłosił, że jest szczepionka, od tego momentu zaczęła się taka propaganda w odwrotną stronę, czyli jest wielkie szczepienie, to ja wymyśliłem, to nie oni. Takie wielkie szczepienie zamiast wielki lockdown. I większość tych osób, których pytam, uważa, że nie będzie już takiego dużego lockdownu w związku z tym, że oni wtedy przyznają, że szczepionka nie działa, po co nam w ogóle szczepionka. Więc nawet jeżeli, tak moi koledzy uważają, nawet jeżeli będzie lockdown powtórny, chociaż oni w 90 przypadkach myślą, że tego już nie będzie, to oni przyznają, że szczepionka nie działa. No ale tego nie mogą przyznać, przecież oni już ogłosili, że szczepionka jest, po co nam lockdowny? Ale to tak naprawdę szczepienia jest i o tym za chwilę. Jeżeli my mówimy o ilość szczepionek, to na razie ich jest 3, czyli tutaj macie na ekranie nazwę tych szczepionek. Jeżeli nazbieramy z 200 lajków, to wtedy będzie filmik dotyczący wyjaśnienia tych szczepionek, jakie są objawy i w ogóle jakie są dane ostatnie. Bo ostatnia szczepionka, która była zarejestrowana, to była w lutym, ostatnia trzecia szczepionka i Rosjanie teraz mają do wyboru 3 szczepionki, 3 rosyjskie szczepionki. Teraz przejdziemy na rozrywki, czyli restauracje, koncerty, handlowe, centrum handlowe, galerie. Wszystko na razie jest otwarte i było otwarte po pierwszym lockdownie. Centrum handlowe, wszystko jest w porządku, otwarte. Musisz tylko <laughs> oczywiście nosić maseczkę, rękawiczki i temperaturę na wejściu sprawdzają. Restauracje też są otwarte, spokojnie można wejść, trzeba dotrzymywać się zasady maseczki, rękawiczki. Oczywiście jak jesz, to musisz maseczkę zdjąć. I teraz odnośnie koncertów i kino. 50%, czyli jedno miejsce zawsze obok będzie wolne na tą chwilę. I teatry też pracują, spektakle, wszystko pracuje i nawet przedwczoraj u mojej koleżanki dziecko poszło do teatru na wystawę Jewgenija Oniegin. No oczywiście z tymi zasadami, ograniczeniami, 50% wypełnienia tej hali. Jeżeli my mówimy o koncertach, to też jest podobna zasada, czyli jak na przykład koncert jest zrobiony na 20 tysięcy osób, albo hala, gdzie będzie zrobiony koncert, jest na przykład 20 tysięcy osób, to musi być 10 tysięcy biletów sprzedanych. Oczywiście ludzie, które robią koncerty, po prostu dzielą koncert na dwa. I robił dwa koncerty pod rząd, czyli jednej dziesiątce koncert, a potem drugiej dziesiątce koncert. Powiem szczerze, że jak przyjechałem do Moskwy, to miałem troszeczkę szok pod tym względem, że na przykład na Ukrainie i w Polsce wiecie to, co się dzieje i te ograniczenia, no nie odczułem tutaj aż takie ograniczenia, tak odczułem odwrotnie, że niby wszystko się wraca do normalności i nie ma takiego odczucia, że kurde no, kiedy się skończy ta pandemia. No jednak to, że szczepionka jest z własnego wyrobnictwa, nie ograniczy tym, że czekamy od kogoś, dopóki nam dadzą tą szczepionkę, a po prostu liczymy na to, ile my jesteśmy w stanie wyprodukować. Czyli wszystko zależy od nas, a nie od kogoś, czy ktoś nam da pozwolenie. Pod tym względem ja myślę, że to jest wielki plus. Ja teraz wejdę do centrum handlowego i mniej więcej wam pokażę, jak to wygląda. No w sumie nic ciekawego, tak samo jak przed pandemią było, wchodzisz, <laughs> otwierasz, ale na wejściu, jeżeli mi pozwolą nagrywać, to jest jeszcze taka ciekawostka Rosji, że kurde, zasada i reguły mówią, że możesz nagrywać, kurde, w restauracjach, w kawiarniach, w centrum handlowych, jednak czasami ochroniarze i administracja nie jest taka kumata, powiedzmy, i nie zna zasad Rosji dotyczących nagrania i robienia zdjęć i zaczynają mnie nawiązywać, że nie wolno tutaj nagrywać, ponieważ prywatna jest sektor prywatny, nie wiem, prywatna własność i nie można tu nagrywać. Ja mówię, z jakiego powodu nie można nagrywać, jeżeli wy macie wszystkie dane otwarte w internecie, ceny, zdjęcia waszego zakładu, co to jest, co to za podwójny standard, ale to tak, jak widzieliście z tego filmiku, że osoba od razu zapytała mnie, a dlaczego pan nagrywa, co się stało, a my zapytaliśmy, a co, nie można nagrywać? No kurde, można, czyli niby zawsze są, jakby boją się czegoś, że niby, nie wiem, ja z tymi danymi coś zrobię, co ja mogę zrobić? Jak? No, dziwnie, dla mnie to jest niestety dziwnie.
No właśnie to, o czym ja mówiłem. Tutaj jest napisane punkt szczepienia od COVID-19. Nie wiem, gdzie on się znajduje, to chyba można i tam nawet widzę zaznaczone, czyli gdzieś tam można się zaszczepić. Wszedłem na oficjalną stronę lotniska Domodedowo i w wiadomościach znalazłem taki artykuł 10 lutego 2021 roku o 11:22 była zamieszczona wiadomość, że punkt szczepienia od COVID-19 dla pasażerów jest otwarty na lotnisku Domodedowo. I z tej informacji wynika, jeszcze oczywiście link mogę zostawić, że pasażerowie w terminalu moskowskiego lotniska Domodedowo jest jakby otwarty punkt szczepienia od COVID-19 dla gości. Dla gości dworca. I tutaj jest zaznaczona gwiazdka. Co ta gwiazdka mówi? Gwiazdka mówi, że obywatele Rosji mogą się szczepić. Niezbędne dokumenty to oczywiście paszport i tam dodatkowo jakieś dokumenty. I obywatele innych krajów z tymczasowym pobytem albo stałym pobytem. Czyli mogą też się zaszczepić. Nie jest napisane dotyczące zwykłych obcokrajowców, którzy nie mają dokumenty na stały lub tymczasowy pobyt w Rosji. Chyba z tego wynika, że nie każdy może, jakiego dowolny obcokrajowiec przyjść i zaszczepić się. Nie wiem, jak tam nieoficjalnie, czy mogą zapłacić, ja tą informację nie dysponuję tą informacją, ale jest napisane, że zrobić za darmo szczepionkę od nowej infekcji koronawirusowej mogą osoby powyżej 18 lat, które nie mają przeciwwskazania na szczepienie. Jeszcze jest napisana informacja, że gdzie się znajduje ten punkt szczepienia, by wam pokazałem. I pracuje od 9 do 16. Czyli nie pracuje Całodobowo, czyli to tak. I pacjentów będą przyjmować bez zapisu tam przez internet online. Czyli przychodzisz, może w kolejka, chyba jest taka normalna kolejka, bez żadnych tam zapisów online. Także jest napisane, że na lotnisku pracuje 4 punkty testowania i na przeciwciało też można zdać. Oraz jakiś i ekspres test, którego właśnie ja nie polecam. Taką informację znalazłem, czyli oficjalnie można się zaszczepić za darmo, jeżeli jesteś obywatelem lub obcokrajowcem, który ma stały pobyt czy tymczasowy pobyt. Ямки есть там?
Да, вот так едешь, и там ямки есть.
<laughs> Я думаю, наоборот. Больше музыки. Я думаю, наоборот, там нет ямок, там просто невидимое стекло, да? Нет.
А какое небо красивое!
Это сапер.